Cześć, witajcie! Znajdujemy się przed wejściem do Domu Przyjęć Tradycja w Rudzie Śląskiej, gdzie pokażę Wam ciekawą ścianę kominkową. Zapraszam!
I've been waiting on the pavement, lips locked on the sidewalk.
Oto właśnie ta ściana kominkowa. Wypatrzyłem tą ścianę, kiedy byłem w Tradycji na najlepszej imprezie w tym roku, czyli na 70. teścia. <laughs> I kiedy wszyscy patrzyli do talerza i do kieliszka, no to ja właśnie spoglądałem na tą ścianę. No takie moje zboczenie zawodowe. Ściana jest pokryta taką srebrzystą masą, która wydała mi się naprawdę bardzo znajoma. Dlatego też musiałem przewertować wszystkie moje katalogi, żeby właśnie odnaleźć ten produkt. No i znalazłem. Masa dekoracyjna Klondike marki Wallpaint. Jestem przekonany, że to właśnie ten produkt został tutaj użyty na tej ścianie kominkowej. Zaraz dopasujemy sobie z tego katalogu kolor i zrobimy próbkę, żeby mieć pewność, czy to rzeczywiście jest właśnie ten produkt. Wy będziecie mieli możliwość, żeby zobaczyć też, jak się właśnie tworzy taki efekt dekoracyjny. Także myślę, że to też będzie fajna sprawa. Także zaraz sobie przejdziemy do próbki, ale najpierw zobaczcie, jak tutaj pięknie wygląda właśnie w Domu Przyjęć Tradycja w Rudzie Śląskiej. Zapraszam.
Zachęcam do subskrybowania kanału i wrzucaniu łapek w górę. I teraz tak, moi drodzy, jeżeli jesteście właścicielami tego typu podobnych obiektów i macie gdzieś tam u siebie jakieś fajne, ciekawe dekoracje, dajcie mi znać, bo chciałbym z miłą chęcią pokazać właśnie takie efekty w miejscach publicznych. Jest to naprawdę fajna forma dla widzów, jak również dla Was, właścicieli. Także zachęcam do współpracy. Przechodzimy do próbki. Mam tutaj formatkę zapodkładowaną podkładem pod nazwą Primer 900. Jest to typowy podkład dedykowany właśnie do masy Klondike. Jest to, można powiedzieć, część efektu, ponieważ zawsze, niezależnie od koloru masy, podkład jest właśnie taki grafitowo-szary. Niezależnie tego, czy ten Klondike będzie srebrzysty, czy złocony, czy w ogóle matowy. Zawsze mamy taki podkład. Podkład nakładamy standardowo wałeczkiem, także nie będę tutaj Wam pokazywał, jak się kładzie ten podkład, bo się go kładzie jak wszystko inne, jak każdą inną farbę, ale chodzi o to przede wszystkim, żeby zaznaczyć, że pod masę Klondike musi właśnie być ten primer 900 w kolorze grafitowym. To jest tylko i wyłącznie dedykowany podkład właśnie pod Klondike'a. Teraz przejdziemy sobie do nakładania masy. No i cóż, nałożymy jedną warstwę, później drugą warstwę, no i zobaczymy, czy ten efekt będzie przynajmniej w jakimś stopniu podobny do tego efektu na ścianie kominkowej. Zapraszam na dalszą część. Masę nakładamy pędzlem ruchami krzyżowymi. Widzimy, że masa Klondike ma w swojej strukturze takie jakby drobinki pigmentu. Po jakichś około 15-20 minutach od położenia pierwszej warstwy będziemy tą masę przygładzać pacą, najlepiej pacą elastyczną.
Drugą warstwę nakładamy w identyczny sposób jak pierwszą, czyli ruchami krzyżowymi pędzlem, a gdzieś po około 15 minutach przygładzamy masę pacą elastyczną. Po pełnym wyschnięciu masa jest w pełni zmywalna i wygląda naprawdę efektownie. Nasza próbeczka wyszła świetnie. Bardzo mi się podoba kolor, no i nie powiem, że wykonanie. <laughs> Ale najważniejsze to jest to, czy wstrzeliłem się z kolorem, czy dobrałem dobrze kolor do naszej ściany kominkowej w Domu Przyjęć Tradycja. No o tym się przekonamy za chwilę, także zapraszam. No tak, na pewno jest to masa Klondike. Tutaj trafiłem bez dwóch zdań. Natomiast kolor jest ciutkę inny. Mój jest nieco bardziej chłodny, ten jest nieco bardziej cieplejszy. No mogłem ten kolor jednak lepiej troszeczkę dopasować. Ale tak to wygląda. Na tym polegają nasze dekoracyjne podróże Bizana, że w różnych miejscach będę starał się dopasowywać i jak najbardziej wiernie odtworzyć dany efekt dekoracyjny. Niekoniecznie z idealnym skutkiem. No cóż, tak się też czasem zdarza. Mój kolor jest nieco inny, ale myślę, że to jest dość ciekawy. Trochę bardziej srebrzy, bo jakby nie było, jest to dość świeża próbka. No ta ściana już ma parę lat, także też troszeczkę ten kolor się już po czasie zmienił. No ale cóż, no nie do końca się wstrzeliłem w 100% z kolorem. Faktem jest to, że ta ścianka wygląda świetnie, a próbka też nie najgorzej. Także zerknijcie sobie jeszcze raz na tą dekoracyjną ścianę kominkową. Oczywiście pamiętajcie, że wszystkie produkty prezentowane na moim kanale są również w mojej ofercie sprzedażowej. Jeżeli interesuje Cię jakiś produkt, napisz do mnie w komentarzu lub w mailu. Mogę zrobić Ci naprawdę fajną ofertę. Dla Was, dla moich widzów mam oczywiście świetne rabaty. Także zapraszam do skorzystania z oferty.
Na sam koniec chciałbym jeszcze serdecznie podziękować właścicielom Domu Przyjęć Tradycja za to, że mogłem nakręcić ten odcinek. Moi drodzy, mam nadzieję, że podobała Wam się taka trochę nietypowa forma kanału Adam Malarz Bizantyjski. Raz na jakiś czas możemy sobie robić takie podróże do różnych miejsc, gdzie są fajne, ciekawe dekoracje. Jeżeli oczywiście taka forma kanału się Wam podobała, to piszcie w komentarzach, żebym wiedział, żeby dalej iść właśnie w tą stronę. Także na dziś to tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć. Przeglądając taką ilość katalogów, można jedynie krzyknąć:
O Jezus Maria!